Rynek energii i rynek gazu to pierwsze i jakże oczywiste skojarzenia z towarową giełdą energii. Ale TG to również rynek rolny i o nim będziemy rozmawiali w kolejnym wydaniu magazynu CIRE Cafe. Zapraszamy na to spotkanie. Dla czytelników portalu CIRE, którzy przyglądają się działalności Towarowej Giełdy Energii, sporym zaskoczeniem może być informacja, że w ramach giełdy działa również rynek rolny. Jakie są kulisy powstania tego mechanizmu?
Rynek rolny powstał, znaczy geneza powstania rynku rolnego zaczęła się w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Był to projekt, który został wpisany w strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. Aby zrealizować tę inicjatywę, został powołany projekt pod nazwą Platforma Żywnościowa, którego głównym koordynatorem był Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa KOWR. Projekt został sfinansowany w ramach programu Gospostrateg przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Główne dwa etapy tego projektu. Pierwszy to była faza badawcza, w której instytuty badawcze zarekomendowały odpowiednie towary do obrotu na giełdzie. Natomiast druga faza obejmująca przeprowadzenie samego pilotażu, czyli przygotowanie procedur regulacji, przeprowadzenie też testowych notowań, została zrealizowana przez konsorcjum w ramach grupy kapitałowej GPW, w skład którego wchodziła Giełda Papierów Wartościowych, Towarowa Giełda Energii oraz Izba Rozliczeniowa Giełd Towarowych. Konsorcjum w ramach realizacji tego drugiego zadania w projekcie, znaczy to zadanie było zrealizowane w ramach postępowania o zamówieniach publicznych, czyli w ramach realizacji tej umowy z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa. Pilotaż zakończył się 31 sierpnia 2020 roku i od 1 września giełda prowadzi obrót towarami rolno-spożywczymi na takich samych zasadach jak dla energii, gazu czy praw majątkowych.
To patrząc na ten rynek, jaki jest potencjał rozwojowy, jak dużo uczestników może być zainteresowanych tym rynkiem?
Zainteresowane tym rynkiem przede wszystkim mogą być podmioty, które są producentami rolnymi. Tutaj głównie to jest przeznaczony rynek dla dużych producentów rolnych, którzy mają duże partie towaru do sprzedaży przez giełdę. Dodatkowo po drugiej stronie kupujących mamy przede wszystkim wytwórców pasz oraz przemysł młynarski.
Towarowa Giełda Energii jest też jednym z inicjatorów powołania Rady Rynku Rolnego. Jakie zadania ta rada sobie postawiła?
Jeżeli chodzi o Radę, Rada przede wszystkim ma zadanie konsultacyjne i doradcze przy zarządzie Towarowej Giełdy Energii. Wszystkie rozwiązania, które wprowadzamy na rynek albo które są na rynku, konsultujemy w ramach tej rady, w której skład wchodzą przede wszystkim przedstawiciele branż, które zajmują się, w obszarze działalności których są właśnie towary, które mamy w obrocie na giełdzie.
Czy to takie ciało doradcze, rozumiem?
Tak, ciało doradcze, to podobne rady funkcjonują też na rynku energii i gazu. Dodam jeszcze, że aktualnie w ofercie, jeżeli chodzi o towary rolno-spożywcze, które mogą być handlowane na giełdzie, mamy pszenicę, żyto, kukurydzę oraz rzepak. Są to towary, których jakość jest wystandaryzowana przez zarząd giełdy. Gwarancję utrzymania jakości tego towaru, który jest w obrocie na giełdzie, dają magazyny autoryzowane, które przechodzą też odpowiednią weryfikację spełnienia wymogów techniczno-organizacyjnych. Jeżeli chodzi o zawieranie transakcji, uczestnicy rynku mogą zawierać transakcje w ramach kursu jednolitego oraz w systemie aukcji. Kurs jednolity są to regularne notowania, które odbywają się w każdą środę. To jest taki sam fixing, jak mamy na energię, na tych samych zasadach się odbywa. Dodatkowo mamy aukcje, które są przeznaczone głównie dla dużych producentów rolnych, którzy mają we własnym przedsiębiorstwie, w swoim gospodarstwie odpowiednią infrastrukturę, która gwarantuje przechowywanie tego towaru w odpowiedniej jakości i w związku z tym może być bezpośrednio z takiego gospodarstwa sprzedawany przez giełdę. Istotne z punktu widzenia uczestników, potencjalnych uczestników rynku giełdowego rynku rolnego jest przede wszystkim to, że giełda gwarantuje przede wszystkim dostawę i jakość towaru, który jest przedmiotem transakcji giełdowej. Dodatkowo gwarantujemy też rozliczenie finansowe takiej transakcji. Tutaj nad tym pieczę trzyma Izba Rozliczeniowa Giełd Towarowych, która też rozlicza pozostałe rynki, czyli tutaj ten rynek rolny został w pewnym sensie jakby zaimplementowany w te wszystkie rozwiązania, które już zapewniają to bezpieczeństwo obrotu na pozostałych rynkach, czyli na rynku energii, gazu, praw majątkowych.
To ja dopytam tylko dla pewności. Mówimy cały czas oczywiście o rynku w pełni transparentnym.
Tak, rynek jest w pełni transparentny. Tutaj jest też anonimowość transakcji, co jest jakby czymś nowym w porównaniu do tego, jak ten rynek funkcjonuje w tej chwili, tak? Bo tutaj głównie są zawierane transakcje bilateralne, czyli tak zwane na telefon, każdy ma swoje kontakty handlowe, więc jakby ta anonimowość i dostęp do większej ilości ofert pozwala uczestnikom, zwłaszcza sprzedającym, uzyskać na przykład lepszą cenę, tak, bo ma dostęp do większej ilości odbiorców.
Dziękuję za to spotkanie i dziękuję za wizytę w CIRE Cafe.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo. Dziękuję.